Przedmowa. Kochani słuchający, książka, którą napisał Hugh Lofting pod tytułem Doktor Dolittle i jego zwierzęta, to wspaniałe przygody, które warto, żebyście poznali. Postanowiłam przeczytać wam tę książkę, choć jest ona naszpikowana angielskimi słowami, a ja angielskiego nie znam. Traktuję to trochę zabawowo i chciałabym, żeby słuchający również tak do tego podeszli. Nawet jeśli zdarzy mi się jakieś przejęzyczenie, potraktujcie to z przymrużeniem oka. Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Opowieść o życiu doktora w domowym zaciszu oraz niezwykłych przygodach w dalekich krajach. Rozdział pierwszy. Puddleby. Bardzo dawno temu, kiedy nasi dziadkowie byli jeszcze dziećmi, żył doktor, a nazywał się Dolittle, John Dolittle, doktor medycyny. Oznacza, że był najprawdziwszym lekarzem i posiadał ogromną wiedzę. Mieszkał w małym miasteczku o nazwie Puddleby nad rzeką Marsh. Wszyscy mieszkańcy tego miasteczka, młodzi i starzy, dobrze go znali z widzenia. Gdy szedł ulicą w cylindrze na głowie, mówili: zobaczcie, idzie doktor, jaki to mądry człowiek. Biegły za nim dzieciaki i psy, a kruki mieszkające w kościelnej wieży zaczynały krakać i kiwać głowami. Jego dom, położony na przedmieściach, był niewielki. Był za to otoczony dużym ogrodem z szerokim trawnikiem i kamiennymi ławami, nad którymi płaczące wierzby zwieszały swoje gałęzie. Doktorowi gospodarzyła jego siostra, Sara Dolittle, a on sam zajmował się ogrodem. Doktor bardzo lubił zwierzęta i miał ich dużą gromadkę. Poza złotą rybką mieszkającą w stawie z tyłu ogrodu trzymał króliki w spiżarni, białe myszki w fortepianie, wiewiórkę w bieliźniarce i jeża w piwnicy. Był właścicielem krowy z cielakiem oraz starego, kulawego konia, który miał dwadzieścia pięć lat. Poza tym posiadał jeszcze kaczki, gołębie, dwie owieczki i wiele innych stworzeń. Do jego ulubionych należeli kaczka Dab Dab, pies Jip, mała świnka Geb Geb, papuga Polinezja i sowa imieniem Tutu. Siostra doktora Sara narzekała na tę sforę i ciągle utyskiwała, że zwierzęta brudzą w domu. Kiedyś do lekarza przyszła starsza pani cierpiąca na reumatyzm. Usiadła na jeżu śpiącym smacznie na kanapie i więcej już się nie pokazała. Potem w każdą sobotę jeździła do lekarza do Oxenthorpe, miasteczka odległego od Puddleby o dziesięć mil. Siostra doktora powiedziała wówczas: Dopóki będziesz mieszkał z tą menażerią, John, nie licz na pacjentów. Który szanujący się lekarz trzyma w salonie jeże i myszy? To już czwarta osoba, którą odstraszyły te zwierzaki. Sędzia Jenkins i wielebny pastor oświadczyli, że nie zbliżą się już do naszego domu, nawet gdyby byli śmiertelnie chorzy. Biedniejemy z dnia na dzień. Jeśli dalej będziesz tak postępował, żaden przedstawiciel śmietanki towarzyskiej nie będzie się u ciebie leczył. Ja tam wolę zwierzęta od jakiejś śmietanki towarzyskiej, stwierdził doktor. Nie gadaj głupstw, odparła Sara i wyszła z pokoju. Czas mijał, doktorowi zwierząt przybywało, a pacjentów ubywało, aż w końcu nie pokazał się ani jeden. No, z wyjątkiem karmiciela kotów, któremu zwierzęta nie przeszkadzały. Ale on nie był zamożnym człowiekiem, a chorował raz w roku w czasie świąt Bożego Narodzenia i wówczas płacił doktorowi sześć pensów za butelkę mikstury. Nie można przeżyć za sześć pensów rocznie. Nawet w tamtych czasach było to niemożliwe. A gdyby John Dolittle nie miał kilku groszy schowanych w skarbonce, nie wiadomo, co by się stało. A zwierząt wciąż przybywało i trzeba było dużo pieniędzy, by utrzymać całą menażerię. Zaoszczędzona sumka topniała z dnia na dzień. Doktor musiał sprzedać fortepian, a wtedy myszy zamieszkały w szufladzie biurka. Jednak pieniądze, które otrzymał za instrument, także szybko się rozeszły. Dlatego doktor Dolittle był zmuszony sprzedać swoje niedzielne, brązowe ubranie. Ale i to na nic się zdało. Gdy teraz szedł ulicą w cylindrze na głowie, przechodnie mówili: zobacz, idzie John Dolittle, doktor medycyny. Niegdyś był to najbardziej znany lekarz w okolicy. A spójrzcie na niego teraz. Nie ma pieniędzy, tylko dziury w skarpetkach. A jednak nadal goniły za nim psy, koty i dzieciaki. Tak samo jak wówczas, gdy był bogatym człowiekiem.